18 sierpnia, 45 minut po północy. Wy pewnie ten film zobaczycie rano. Tak jak mówiłem we wczorajszym materiale, który miał tylko 6 wyświetleń, niestety, że spadek Bitcoina nastąpi do tego poziomu i zobaczcie, jak pięknie dotknął Bitcoin poziomu 25 232 dolarów. Szkoda, że tak mało osób zobaczyło ten film, bo pewnie wiele osób potraciło pieniądze. Na tym pewnie część ludzi podokupowywała Bitcoina, ponieważ było dużo naganiaczy, którzy mówili, że już tylko to the moon i hossa. Pamiętajcie, że to tak do końca nie działa. Tutaj Ether, zobaczcie, jak pięknie się przebił, nawet się przebił trochę w dół. I teraz tak, informacja dla wszystkich, którzy będą czekać na dalszy zjazd. Czy dalszy zjazd może nastąpić? Owszem, może nastąpić, ale maksymalnie moim zdaniem zjazd nastąpi do jakoś okolic 22 tysięcy. My już nie zobaczymy poziomu 16-15 tysięcy. Oczywiście mogę się mylić, ale szansa na to jest bardzo mała. Zobaczcie, tu już na Twitterze są osoby, które piszą, że Bitcoin pójdzie jeszcze, jeszcze niżej, 22 tysiące, nie wiem, czy to ma tak oznaczać, nie mam pojęcia, ale ten pan najczęściej kiedy pisał, że Bitcoin spadnie jeszcze bardziej, <laughs> Bitcoin akurat rósł. To jest bardzo śmieszne. Ja go obserwuję osobiście, żeby tak czasem się pośmiać. O rynku kryptowalut ten pan nie ma zielonego pojęcia, więc naprawdę nie dajcie się złapać na tym. Ja osobiście już dokupiłem na dokładnie tym poziomie Ethereum też dokładnie na tym poziomie, bo wiedziałem, byłem pewny tego, że takie spadki nastąpią. I oczywiście spadki mogą się pogłębić, ale po prostu jak spadki się pogłębią, załóżmy, że BNB spadnie tutaj jeszcze minus 30%, to ja sobie tutaj jeszcze dokupię to BNB. Nie wiem, załóżmy Ether spadnie do 1200, dokupię Ethera i to więcej jeszcze. Oczywiście film nie jest żadną poradą finansową. To są tylko moje spostrzeżenia, moje ruchy. Nie odpowiadam za żadne straty finansowe ani za zyski. Jeśli zyskujecie dzięki tym materiałom, to spoko, nie przychodźcie i nie dziękujcie, ale też jeśli stracicie, to nie przychodźcie tutaj na kanał i nie obwiniajcie mnie, że straciliście pieniądze. Więc tak jak byłem pewny, Bitcoin spadł. Warto subskrybować, śledzić kanał. Codziennie będę się starał dodawać jakiś materiał.
na temat kryptowalut, żebyście mieli świeże informacje na temat właśnie tego rynku codziennie w godzinach porannych. I to by było na tyle. Szybka po prostu informacja na temat, co się dzieje. Więc podsumowując, spadki mogą się pogłębić, lecz ja osobiście już dokupiłem na tych poziomach. Dzięki bardzo, zachęcam do obserwowania kanału i tyle.